Na ten dzień wielu z nas czeka z rosnącą niecierpliwością cały rok. Nic w tym dziwnego, trudno o wydarzenie tak bardzo wypełnione radością, entuzjazmem i pozytywną energią. Już po raz trzydziesty trzeci w całej Polsce i w wielu miejscach poza jej granicami odbywały się imprezy w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wiele jak zwykle działo się w Ostrzeszowie, gdzie centrum wydarzeń zlokalizowane było w Centrum Kultury. To tam siedemdziesięciu dziewięciu wolontariuszy dostarczało puszki wypełnione datkami, a na scenie prezentowały się zespoły muzyczne i taneczne oraz przeprowadzano liczne licytacje.
Z tego miejsca chciałam wszystkim podziękować. Tym małym wolontariuszom, e, którzy naprawdę mają trzy, dwa, trzy latka i tym najstarszym, takim jak ja, wszystkim y, wolontariuszom, wszystkim osobom, które się w-, zaangażowały w jakikolwiek sposób. A jest nas naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Dziękuję z całego serducha. Z roku na rok przybywa nas. E, dosłownie wczoraj wieczorem zadzwonił pan, że ma, e, zjechał z pracy, ma dzień wolny i on chętnie pomoże. E, I rzeczywiście jest tutaj na, na terenie, e, O C K i pomaga. Państwo, którzy tydzień wcześniej też, y, zadzwonili i mówią, że y, co prawda nie mają, nie są wolontariuszami, ale chętnie pomogą. No i pomagają. Rzeczywiście, yy, no, ludzi dobrych serc jest bardzo dużo. Nie ma yy, osób, które by były wrogo do nas nastawione. Jak rozmawiam z wolontariuszami, również opowiadają, że właśnie każdy chętnie i, i no, no to jest coś pięknego, naprawdę. I ta energia bijąca od tych ludzi to jest coś wspaniałego. Cieszę się, że wszystkim tutaj na terenie Ostrzeszowa i całego powiatu otworzyły się serca i są tak wspaniali, i, i, no i kwestują razem z nami. Mam nadzieję, że pobijemy rekord, a jak nie, to i, i tak będzie dobrze. Bardzo dużo instytucji się włączyło, e, bardzo dużo restauratorzy, e, no naprawdę wszyscy jak tylko mogą w jakiś sposób pomagają, czy voucherami, czy, czy ileś tam procenty od dochodów, na przykład restauratorzy, to po prostu no, każdy co może, to na, w jakikolwiek sposób, ale się włącza. Z roku na rok jest, jest coraz więcej energii i coraz więcej ludzi się włącza i, i, i z całego serducha wszystkim dziękuję.
W tym roku, tak jak i w poprzednich latach, zapraszamy wszystkich najmłodszych do nas do stoiska, do piaskownicy, w której są zakopane różne skarby. Są to monety, guziki, łuski, są monety specjalnie wybite na ten dzień.
A więc można ryć, ryć, kopać i, i mieć fajną zabawę do bólu.
A przy okazji oczywiście też coś wrzucić do, do puszki. Ta puszka, jak widać, ta puszka się dosyć szybko chyba zapełnia, tak?
Oczywiście, oczywiście, tak jest. Zapełnia się szybko. Tak, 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 tak. Każdy, kto przychodzi, naprawdę wrzucają do puszki, także nie możemy powiedzieć, że nie. Bardzo podoba nam się ta inicjatywa, wiadomo, na co idą pieniądze z, zbierane przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i no też chcieliśmy dołożyć coś od siebie, tak jak co roku. A gramy już chyba tutaj w Ostrzeszowie, o ile się nie mylę, czwarty rok z rzędu.
No i na pewno nie ostatni.
Nie, na pewno nie ostatni, na pewno nie.
Zajmujemy się takimi y, strzelankami towarzyskimi, mianowicie strzelamy się w lesie y, lub na terenie do tego przeznaczonym, takim paintballowym i ogólnie y, jest, jesteśmy pasjonatami militariów. Na naszym stoisku można zobaczyć bardzo różne repliki. Tutaj mamy na przykład większość z tych broni jest bazowana na tak, większość z tych broni jest bazowana na modelu M cztery amerykańskim, chociaż część z nich jest też bazowana na kałasznikowach rosyjskich.
Mo- może w naszą stronę jednak.
Wierzymy, że taka pomoc, nawet mała, od naszej organizacji jest w stanie uczynić wiele dobrego.
Jak co roku staramy się na rozgrzanie, czyli potrawy, które rozgrzewają, czyli szarpana wieprzowina w bułce, bigos i mamy dla najmłodszych, czyli zakręcony ziemniak. Robimy taką akcję, że pięćdziesiąt procent, czyli pół na pół, e, wrzucamy później do puchy jako e, całe, cała zbiórka, która e, będzie zasilać puszkę. Warto, żeby pomagać, czyli jako my gastronomia, czyli pomaganie przez gotowanie. Takie krótkie hasło, które dość fajnie to pasuje. E, Staramy się pomagać, bo to jest też fajne i atmosfera jest z tym związana, więc czemu nie?
Mamy własne stoisko, do którego serdecznie zapraszamy starszych, młodzież oraz dorosłych. Tutaj eksponujemy nasz nowy radiowóz, tak? Cieszy się dużym zainteresowaniem, jak również tutaj milusińscy, którzy znajdują się obok radiowozu. Tak jak mówiłem, nowy radiowóz w nowych barwach, już europejskich. Coraz więcej tych pojazdów u nas na naszych drogach. Komenda Powiatowa Policji w Ostrzeszowie Wielko Ostrzeszowie już posiada kilka takich radiowozów, dlatego tutaj prezentujemy również ten nowy radiowóz. Także serdecznie Państwa zapraszamy do odwiedzin naszego stanowiska oraz podziwiania naszego nowego nabytku.
A co na stoisku jeszcze poza radiowozem?
Materiały profilaktyczne, posiadamy odblaski, bryloczki, pamiątkowe kubeczki, długopisy. Jest do wylicytowania ufundowany przez nas voucher, tutaj również na aukcji serdecznie zapraszamy, tak? To jest dzienny pobyt u nas w komendzie, można zapoznać się z pracą naszych policjantów, jak również różne atrakcje, także serdecznie zapraszam.
To są alpaki, e, tak, nasi czworonożni wolontariusze uwielbiają pomagać również. E, są bardzo przyjacielskie, jak widać wywołują bardzo dużo tutaj zamieszania, każdy przychodzi, dowiedzieć się o co chodzi, poprzytulać, pogłaskać, e, buziaki marchewkowe zrobić.
No i dzięki temu puszka pewnie się dosyć szybko zapełnia.
E, tak, dokładnie, dokładnie.
Po raz który już alpaki wspierają WOŚP?
E, Po raz trzeci, po raz trzeci.
Po raz trzeci już.
W Ostrzeszowie po raz pierwszy, wcześniej w Kobylej Górze byliśmy, ale e, tak, przyjechaliśmy z ośrodka na Wzgórzu, można się do nas wybrać.
Mhm. Pierwsze skrzypce w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy odgrywają oczywiście wolontariusze. To przecież w głównej mierze ich zaangażowanie przyczynia się do sukcesu akcji.
Się zainspirowałam trochę moim bratem, bo on już od dłuższego czasu tak zbiera, a wydaje mi się, że to jest taka właśnie fajna akcja, żeby pomagać i zbierać na, no, na, żeby na szpital i wszystko, hematologię teraz.
Okej. A jak jest w twoim przypadku?
Mnie zaprosiła kuzynka, <laughs> właśnie tak zachęciła. I w sumie dzisiaj bym i tak nic nie robiła, dlatego stwierdziłam, że warto pomóc i w coś się zaangażować i że będzie fajnie.
Hmm.
I tak właśnie jest.
No właśnie, czyli jest fajnie. Bo chciałem zapytać o te reakcje, z jakimi się spotykacie. Czy one są zawsze y, przychylne, czy, czy ludzie chętnie pomagają, czy bywa różnie?
Wydaje mi się, że raczej chętnie.
Tak, bardzo mili ludzie, właśnie fajnie reagują, też się śmieją z nami razem.
Pozytywnie.
Po raz który jesteś wolontariuszką w WOŚP-u?
Trzeci.
Po raz trzeci już, tak?
Tak.
A ile masz lat?
Dziesięć.
dziesięć lat, czyli bardzo wcześnie zaczęłaś.
Tak.
A dlaczego?
Bo wiem, że trzeba pomagać.
Hmm. Po prostu, tak?
Tak.
Wiesz, że, że ta pomoc trafia do dzieci w twoim wieku również, tak?
Tak.
Mhm. I jak w ogóle ta, ta akcja przebiega dzisiaj? Ludzie chętnie wrzucają?
Tak, bardzo chętnie.
Pierwszy raz jestem jako pomocnik WOŚP-u um, i chciałabym też to zrobić za rok, ponieważ bardzo mi to sprawia przyjemność i lubię pomagać innym.
Aha, czyli to jest twój debiut.
Tak, pierwszy raz jestem jakby wolontariuszką WOŚP-u.
To powiedz, jakie wrażenia, z, z jakimi reakcjami się spotykasz, jak ta akcja z twojego punktu widzenia wygląda?
Ludzie są akurat bardzo jakby hojni i wrzucają pieniądze, ale niektórzy niestety nie zdarzają się osoby, które no są bardzo źle nastawione do tej akcji. Już mi, zdarzył mi się dzisiaj już taki wypadek.
Zdarz... No i jak takie spotkanie wygląda?
No bardzo niestety klną i bardzo, no, są bardzo źle nastawieni do takich rzeczy.
Czyli co, kiedy spotkałeś taką osobę, to nie wiem, obrzuciła cię obelgami?
Yy, no tak, dostałam trochę też, że nie powinnam tego robić, a tak naprawdę nie wiem dlaczego, ponieważ bardzo lubię pomagać innym, więc...
Jak zareagowałaś? Po prostu przeszłaś dalej?
Powiem panu, że nawet się nie odezwałam, po prostu stanęłam i się na tego pana popatrzyłam, bo nie wiedziałam, co mam powiedzieć.
Mm.
Yy, Dla mnie, jak dla mnie powinno się pomagać innym, a nie wydawać pieniądze na przykład na alkohol, czy na jakieś papierosy, czy używki inne.
Mm.
Tylko po prostu pomóc innym, jak się najbardziej da.
Mm, jasne. I rozumiem, że takie reakcje niektórych osób cię nie zniechęcają, że chcesz dalej.
E, nie, nie. Dla mnie po prostu jakby e, takie osoby Powinny, można powiedzieć, że przejrzeć na oczy, ponieważ pomaganie innym bardzo e, jest opłacalne i e, w życiu się zwraca po prostu to dobro, które y, pomagasz i dajesz innym.
W gronie wolontariuszy przeważają osoby bardzo młode, często debiutujące w tej roli, ale są też prawdziwi weterani, mogący pochwalić się już wieloletnią działalnością na rzecz WOŚP.
Do mnie dołączyli synowie, e, dwóch starszych, bo mamy jeszcze młodszego w rodzinie, e, którzy też podobnie jak ja chcą kontynuować e, tą tradycję już rodzinną i działać na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
No właśnie, bo to jest droga wytyczona przez tatę, jakby nie patrzeć przed, przed iloma to już laty.
E, to no, dziewiętnasty rok w tym roku. Także dziewiętnasty rok, jak jestem wolontariuszem.
dziewiętnasty rok.
E, Grzesiek trzeci rok, a Krzysiu w tym roku dołączył do nas, także no tak już z roku na rok e, próbujemy ekipę zwiększać i dzięki temu zwiększać tutaj możliwości pozyskania środków. Ja nie ukrywam, że gdzieś tam w szkole średniej, jak zaczynałem kwestować, e, miałem sytuację, że w rodzinie była osoba, która korzystała ze sprzętu zakupionego przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. No i tak z roku na rok e, gdzieś tam tym wolontariuszem byłem. E, no i jak chłopaki już tutaj przyszli nam na świat, też najlepszym dowodem było to, że badanie przesiewowe słuchu było wykonane tutaj w Ostrzeszowskim Szpitalu na sprzęcie zakupionym przez Wielką Orkiestrę, stąd jakby tutaj kontynuujemy to, tą aktywny udział w, w kweście.
No i brawo. Panowie, powiedzcie, czy długo tata was musiał namawiać do tego, żeby brać udział w tej akcji?
Nie.
Czyli co, padło hasło, idziemy, zbieramy, działamy.
Tak. Tak.
Powiedz, a co, co jest dla ciebie najfajniejsze w tej akcji? Co, co ci się najbardziej podoba?
No, zbieranie pieniędzy dla y, dzieci, które są chore.
Od y, kilku lat. W sumie od ośmiu gram, ale nie wiem, dwa lata chyba z rzędu z synem jeszcze grałem. Mhm. Teraz solo. W tym roku jest w ogóle bardzo spokojnie, nie spotkałem się z żadnym jakimś tam negatywnym, y, negatywną reakcją. W poprzednich latach było no różnie. Najostrzej było w zeszłym roku, ale generalnie trak- traktuję to spokojnie i w zasadzie nie wchodzę w jakieś dyskusje. To jest taka impreza, która no, generalnie mimo wszystko łączy ludzi. E, pomijam te jakieś tam wyjątki, no ale to są generalnie wyjątki, przynajmniej u nas. No ale widać, młodzi, star, starsi, starzy potrafią razem ze sobą spędzać czas i z, z radością.
Dzięki właśnie takim osobom jak nasi rozmówcy w tym roku udało się zebrać aż sto trzydzieści sześć tysięcy sześćset trzydzieści osiem złotych i trzydzieści cztery grosze. A na dodatek nie jest to kwota ostateczna, ponieważ wzbogacą ją między innymi przychody z internetowych aukcji. To w Ostrzeszowie najlepszy wynik w historii. Warto dodać, że pieniądze zbierano także podczas kilku imprez towarzyszących, w tym kolejnej edycji Rozbiegajmy Ostrzeszów, turnieju piłki nożnej w hali sportowej przy szkole podstawowej numer dwa, zawodach strzeleckich oraz spotkaniu pod hasłem WOŚP dla najmłodszych w restauracji Dworek. Podczas koncertu w Ostrzeszowskim Centrum Kultury wystąpiły miejscowe przedszkolaki, Studio Tańca System, Zumba Kids, Bartek Fikus i Samuel Ślak oraz zespoły Blue Monkey i Fama.